Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta, witam Was dzisiaj z Warszawy, jestem niedaleko ogródków Czerniaków. To co, lecimy. To jest trasa na Sanktuarium Siekierki, które pokażę Wam później, jest tam też bardzo dużo wrzutów. Pięknie wleciał Amir. Kiedyś tam mieszkałem na Bartyckiej. Bardzo fajnie mi się mieszkało. A tutaj mamy pracę T O P. Tu wysoko, taki ludek. I taka ciekawostka, T O P robi animacje komputerowe później tych rysunków, tych malunków, które maluje w przestrzeni miejskiej i później ten ludek wstaje, przewraca się, tańczy breka, gdzieś tam idzie. Bardzo fajny pomysł. Piękne, galaktyczne kolory. Za chwilę będziemy przechodzić na drugą mańkę. I sprawdźcie tylko to, dziki. Jakby ktoś nie wierzył, że Warszawę odwiedzają dziki. Kiedyś siekierek aż przyleciał do mnie tam na Bartycką, na osiedle i widziałem osobiście, jak grzebie mi po śmietniku wielka bestia, a była taka wielka, że sięgała mi na pewno, no tak mniej więcej bliżej pasa. Przestraszyłem się i wbijam szybko na klatkę i mówię, proszę pani, proszę pani, pani nie wychodzi, bo tam dzik w śmietniku buszuje. A pani odpowiedziała do mnie, proszę pana, to normalne.
Więc taka sytuacja miała miejsce. I co, przebijamy się na drugą anię. Te bloki ogólnie powstały w przeciągu kilku lat. Pamiętam, jak tu śmigałem jeszcze rowerem, jak tutaj nic nie było. Polany chaszcze. Teraz jak widzicie, zmieniło się. Ale chciałbym tu mieszkać, ponieważ jest naprawdę dobra komunikacja. Jest też dużo zieleni. No wiadomo, jak najdalej od tej trasy. Dobra, przechodzimy. O, jesteśmy już na drugiej stronie. To jest Polski Walczącej. Siekierki. Jaki samochód śmieszny. Teraz tak, zobaczcie tylko na te krosy. Co to, szczaw? Siedziały kiedyś naprawdę grube prace. O, jeszcze mamy tak Fukowa. O, Elroy i Bren. Niestety Fukowa i Brena już nie ma. Spoczywajcie w pokoju. O, i tam Elroy się wspiął. Raczej zszedł z góry. Dobra, lecimy dalej.
Do Blue City stąd jeździ autobus? Na Ochotę pięknie. I tak to wygląda, słuchajcie. Tu mamy jeszcze prorok, Mesjasz. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Człowiek Artysta. Elo.